Czy Szymon Hołownia ma aż tak duży talent, żeby zostać wysokim komisarzem ONZ do spraw uchodźców, a pan ma takie znajomości w ONZ, żeby mu to załatwić?
Szymon Hołownia ma duże doświadczenie w prowadzeniu pracy charytatywnej w Afryce. Zaskarbił sobie sympatię szeregu prezydentów z tego kontynentu, więc to daje mu podstawę, żeby się o taką funkcję ubiegać. No a poza tym jest ważnym polskim politykiem.
Stanowisko wysokiego komisarza do spraw uchodźców zwalnia się z końcem grudnia tego roku. Czy Szymon Hołownia ma szansę? Czy jest jakaś ofensywa? Bo jak rozumiem, polski rząd wspiera jego starania. Czy jest jakaś ofensywa dyplomatyczna?
Rzeczywiście wspieramy tą kandydaturę, ale to jest osobista decyzja sekretarza generalnego ONZ, z którym rozmawiał w zeszłym tygodniu pan prezydent Karol Nawrocki.
A czy to jest ucieczka Szymona Hołowni z krajowej polityki?
Ja uważam takie komentarze za dowód, znaczy uważam, że to jest nie fair, bo przecież wspieramy Polaków w staraniu się o znaczące stanowiska w systemie międzynarodowym. No to nie szkódźmy tym kandydatom i nie zatruwajmy im życia, jednocześnie mówiąc, że jeśli się starają, to uciekają. No nie.
No ale zostawia tutaj partię polityczną.
To, że Szymon Hołownia tak, a nie inaczej zaplanował sobie swoją ścieżkę kariery, takie jego prawo. Moją rolą jest zabiegać o mianowanie Polaków na najwyższe możliwe stanowiska.